Zawodniczki walczą o wygranie tej średniej rundy. Uwaga, czas start. Pierwsza zero, druga zero, trzecia zero, czwarta A B zero, piąta bez problemu i szósta także. Jest szansa na drugą fazę. I siódma bezbłędnie i tu dobry skrót do ósemki i bezbłędnie ósemka. I znowu skrót do dziewiątki i na ukos ósemka, bardzo dobrze. I znowu tu skrót. A więc wszystkie skróty wykorzystuje Ewelina, dobra jazda i jedenasta zero. I jeszcze ostatnia dwunasta. I duże brawa. Duże brawa, bardzo dobry przejazd i bardzo dobry czas. Zero punktów karnych. Czas dwadzieścia sześć i osiemnaście setnych sekundy. Obejmuje prowadzenie w konkursie. Wykorzystała wszystkie skróty, jak na instruktora przystało. Brawo. A teraz